Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszego podcastu. Ja jestem Norbert.
A ja jestem Marcin.
Cześć Marcin. Tematem naszego dzisiejszego odcinka jest Shadow I T. Shadow I T, czyli takie e, zjawisko chyba dosyć powszechne, ale jednocześnie bardzo niebezpieczne. Czym jest Shadow I T?
Shadow I T jest to używanie nieautoryzowanych przez firmę narzędzi, takich jak na przykład, nie wiem, aplikacje, serwisy jakieś tam webowe, low-code i tak dalej, no nie, usługi ogólnie, aplikacje czy tam usługi. Często pewnie w dobrej wierze, bo pracownicy chcą podnieść swoją efektywność, produktywność, chcą coś zrobić szybciej, jakiś raport przepchnąć na już, na wczoraj. No i praktycznie w większości organizacji to Shadow I T istnieje. No i właśnie dzisiaj o tym sobie pogadamy, skąd to się bierze, dlaczego jest to ryzykowne i co można z tym zrobić.
Tak, no bo to chyba jest dosyć istotne i to warto powiedzieć, że Shadow I T, choć to jest taki mały grzech naszych pracowników, to często on jest jakoś uzasadniony, nie? To znaczy pracownicy nie szukają rozwiązań alternatywnych do tego, co dostarcza im firma, dlatego że, nie wiem, nie podobają im się kolory czy ikonki, tylko dlatego, że dzięki rozwiązaniom, z których korzystają, choć niezautoryzowanych, wydaje im się przynajmniej, że mogą coś robić lepiej, szybciej, wydajniej. No a efekt może być bardzo, bardzo różny.
No tak, najczęściej to wyobraźmy sobie sytuację, że jest w firmie jakiś super ogarnięty koleś, yy, który zazwyczaj ma, dostaje zadania yy, niemożliwe, no nie? I znajduje w sieci jakieś darmowe narzędzie, czy płatne i płaci sobie je za nie sobie sam, tak? Bo myśli, że w domu też mu się to przyda, no nie? Nie wiem, które pozwala zrobić raporty jakieś albo, albo co innego. Nikt o tym nie wie. Nie ma żadnych informacji o tej aplikacji w katalogu firmowym, w jakimś tam dokumentach, procedurach, nie jest ujęta kompletnie, ale działa, no nie? I właśnie to jest, tutaj to wszystko się zaczyna.
No ja myślę, że takim kolejnym powodem, czy jakby nie tylko Shadow I T nie występuje tylko dlatego, że pracownicy mają jakieś swoje, powiedzmy, przyzwyczajenia, czy tak jak mówisz, muszą zrealizować coś ponadstandardowego, ale często to Shadow I T jest trochę pompowane przez działy I T, które nie, nie do końca mają świadomość, jakie są te realne potrzeby pracowników, albo myślą, że doskonale wiedzą, czego ich pracownicy czy poszczególne działy potrzebują, a pomijają jakąś warstwę, która jest istotna. Nie mówię tutaj o aplikacjach typu Spotify, bo pewnie wielu je instaluje i z nich korzysta, ale one nie są konieczne do pracy i owszem, ale mówię o tych narzędziach, które są w pewien sposób niezbędne do pracy, ale no I T tego po prostu nie widzi.
Okej, jasne, ale jak sobie radzi z Shadow I T, to powiemy sobie później. Najpierw odpowiedzmy sobie na pytanie, skąd w ogóle się Shadow I T bierze, bo y, to nie pojawia się dlatego, że ludzie chcą ukryć coś przed firmą, moim zdaniem. Y, To jest zwykle, tak jak mówię, wręcz odwrotnie. Ludzie najczęściej, pracownicy chcą po prostu pracować wygodnie, sprawnie i efektywnie, no nie? Jeśli nie mają do tego odpowiednich narzędzi, to po prostu sobie radzą sami i tyle. Wyobraźmy sobie, nie wiem, panią Kasię w marketingu, która, której firma, nie wiem, daje dostęp do jakiegoś mega starego systemu z, kurczę, lat dziewięćdziesiątych, no nie? Do zarządzania projektami. I ona, powiedzmy, jakoś z tym sobie radzi, ale przychodzi w pewnym momencie do ściany, w której mówi, no nie, i zakłada sobie Trello. W firmie nie korzystają z Trello. Ona ogarnia sobie to Trello w ramach, na razie, na początek dla swojej pracy, potem zaprasza kolegów, dzielą się zadaniami, mają tablice, wszystko działa. Tylko że nikt z I T o tym nie wie. I tu wtedy zaczyna być problem, bo dane firmowe często znajdują się poza, powiedzmy, władaniem I T. Często to potem podchodzi tak samo też pod RODO. Inny przykład, nie wiem, dział sprzedaży. Musi przesłać klientowi duży plik. Jak wiemy, Outlook ma swoje ograniczenia. Większość, może nie Outlook, tylko klient, nie klient pocztowy, tylko serwery poczty mają swoje ograniczenia. dwadzieścia czterdzieści mega pliki maksymalnie, no nie? I potem to jest blokowane. Jak trzeba coś większego wymienić, no to trzeba użyć jakiegoś narzędzia. W organizacji nie ma czegoś takiego, nie ma, nie wiem, OneDrive'a. Gość zakła- wrzuca to na WeTransfer na przykład, raz, drugi, piąty, wygodnie, szybko klient sobie ściąga, no ale kto ma dostęp do tych danych? Przez jaki czas te dane są tam przechowywane? Kto je kasuje? Gdzie one w ogóle lądują? No tutaj tych pytań się mnoży, a jednak obowiązuje nas RODO, no nie? I to nie jest złośliwość, to jakby potrzeba działania i współpracy, synergii pomiędzy działem I T, kreowaniu potrzeb czy wsłuchaniu się w głos tych pracowników po prostu.
No tak, ale to jest właśnie, te twoje dwa przykłady najlepiej pokazują chyba, gdzie, gdzie jest realnie problem. Przede wszystkim, owszem, pracownicy chcą być, jakby mieć lepsze narzędzia do pracy, takie, które w ich ocenie są lepsze. Yy, oczywiście działy I T mogą nie do końca mieć świadomość tego, czego ich zespoły potrzebują. I tylko że te dwa przykłady, które ty pokazałeś, to jakby tam to Shadow I T tworzyły rozwiązania, uwaga, darmowe, nie? To jest jakby ten kolejny element.
Czasem firmy po prostu nie mają środków albo nie chcą przeznaczać tych środków na narzędzia, z których korzysta ich zespół, albo dostarczają im narzędzia, które są albo archaiczne, albo już w jakiś sposób niegotowe. I wtedy pracownicy, wiedząc, że nie mają na przykład możliwości albo nie czują się na tyle silni, żeby przekonać swój zarząd do tego, że potrzebują danego narzędzia, szukają tych darmowych alternatyw, a te darmowe alternatywy no, mają pewne, powiedzmy, negatywne charakterystyki, o których zaraz sobie powiemy, które w efekcie sprawiają, że ich wykorzystanie jest no, generalnie lekko ryzykowne, nie? Że tak powiem. Stąd wydaje mi się, że tu jest chyba ten największy problem, z którym musimy sobie poradzić, czyli to, żeby nasi pracownicy przede wszystkim potrafili zakomunikować, co jest im potrzebne do pracy, żebyśmy my jako działy I T mieli tego świadomość, żebyśmy dostarczyli im to wszystko, czego potrzebują, co jest im niezbędne albo co jest jakby fajnie, żeby mieli, ale nie jest niezbędne z samego punktu widzenia ich pracy. I na koniec, żeby oni wiedzieli o tym, że jak realnie udowodnią, że tego Spotify'a potrzebują, to że będą mogli go zainstalować, ale dopiero po tym, jak I T da im zielone światło, że akurat ten Spotify, czy ta, to konkretne rozwiązanie jest po prostu bezpieczne, no bo to tak naprawdę jest całe clue, między innymi tego, o czym dzisiaj rozmawiamy. No bo tak.
No tak, ale ja podałem, okej, zgodzę się z tobą, że podałem e, darmowe e, narzędzia, ale e, obecnie jest boom na sztuczną inteligencję. Jakby ludzie naprawdę kupują, nie tylko używają darmowe, ale też kupują te subskrypcje, czy czata G P T, czy Claude, Gemini, czy Perplexity innych, tak? I używają, mając to prywatnie, używają też czasem, o zgrozo, do celów służbowych. Na przykład wrzucając tam pliki, żeby im zrobił brief jakiegoś tam, jakiegoś tam raportu. I to jest, to też jest Shadow I T, to też jest niebezpieczne.
Co więcej, ostatnio, nawet przygotowując się do tego odcinka, no my dzisiaj mówimy o Shadow I T, ale coraz częściej mówi się o tej takiej warstwie w kontekście Shadow A I, nie? Nawet już, już ma to swoją nazwę. To jest właśnie to, czyli używanie tych takich um, ogólnodostępnych, często wykorzystywanych mocno w prywatnym życiu narzędzi opartych o sztuczną inteligencję, które y, nie są zweryfikowane przez zespoły I T albo w naszej firmie po prostu nie są urządze-, nie są systemami, które, które gdzieś tam są zaakceptowane, a, a wykorzystywanie ich. To jest też to, co powiedziałeś, no nie? Czyli każdy z pracowników, on po godzinie, po zakończeniu swojej pracy, on idzie do domu i bardzo często korzysta w innych zupełnie celach z różnych narzędzi. I teraz jeśli my dostarczymy zespołowi, który na co dzień korzysta na przykład ze wspomnianego Trello, zupełnie inne narzędzie, które pracuje w trochę inny sposób, to im się będzie po prostu źle na tym pracowało. Oni owszem będą wykonywać te czynności, które w ramach tego narzędzia powinni wykonywać, ale będą robić to trochę gorzej, trochę wolniej i to też jest ważne, nie? Żeby dobrać te narzędzia w taki sposób, żeby nie utrudniać tej pracy pracownikom i trochę dopasować się do tego, czego oni potrzebują. Też można to rozszerzyć do warstwy samych rozwiązań w obszarze bezpieczeństwa, nie? Czyli jeśli na przykład w naszej firmie zdecydujemy się na to, żeby wdrożyć, nie wiem, menedżera haseł, to dobierzmy takiego menedżera, z którego być może część naszej kadry już korzysta i jest to rozwiązanie, które lepiej znają i dzięki temu łatwiej będzie im je przyswoić w firmie.
No dobra, yy, ktoś może teraz powiedzieć, ale skoro działa i pomaga, to w czym problem? No nie? Yy, no to wyobraźmy sobie scenariusz, yy, powiedzmy dział H R korzysta z darmowej aplikacji do zbierania opinii pracowników. Yy, jest to jakaś strona W W W, gdzie ludzie wklejają tam swoje przemyślenia, czasem bardzo osobiste na temat firmy, yy, tylko, tylko że aplikacja nie szyfruje danych. Jakiś hosting, nie wiadomo gdzie to jest. Yy, pewnego dnia dane z tego host-, dane z tej aplikacji wyciekają. Kto za to odpowie? Kto o tym wiedział, że te opinie były tam zbierane? I jak temu można było zapobiec? No właśnie. I tu jest sedno sam, całego problemu Shadow I T. Nikt tego nie widzi, a jak nie widzisz, to nie możesz zarządzać tym. Nie możesz sprawdzić, nie możesz zabezpieczyć, nie możesz też tego zaktualizować. Według niektórych raportów w ubiegłym roku przeciętna firma korzystała z nawet ponad dwustu aplikacji, no nie? Z czego połowa to było właśnie Shadow I T. I z drugiej strony co drugi atak właśnie jest na, na to, na to Shadow I T skierowany, no nie? Czyli yy, na powiedzmy dwa ataki, co najmniej jeden jest yy, skierowany na, na te aplikacje, na którymi nie zarządza dział I T danej organizacji, bo wtedy wiadomo, że yy, tam są mniejsze zabezpieczenia albo w ogóle nie ma zabezpieczeń.
No, tym bardziej, że bardzo często to Shadow I T tworzą nam te rozwiązania, które po pierwsze są open source'owe, są bezpłatne, są bardzo łatwo dostępne, ale są też bardzo łatwo dostępne dla tej złej strony, nie? Czyli, czyli te dane nie są odpowiednio zabezpieczane. No generalnie jeśli kupujemy jakieś rozwiązanie i płacimy za to rozwiązanie, to nie płacimy tylko często za jego funkcjonalności, ale i za tą jakość, za to, że dane, które powierzamy temu softowi, yy, na przykład softowi, będą odpowiednio zabezpieczone. Jeśli tego nie robimy, no to automatycznie też nie możemy jakby zakładać, że, że ktoś będzie od tak dbał o to, że jak sobie pani Krysia niepotrzebnie wrzuci C V naszych pracowników do jakiegoś systemu, bo tak, to, to, to nagle ktoś po stronie tego darmowego systemu stwierdzi, że kurczę, skoro mamy takie dane, to zbudujmy sobie system bezpieczeństwa wokół tego. Tak to niestety nie działa. I Tutaj zgodzę się z Tobą w stu procentach, że jeśli mamy system, który jest niechroniony albo nie wiemy, jak jest chroniony, bo to też jest ważne, że on może być chroniony, ale my o tym nie wiemy, jak on jest chroniony, to w ogóle nie możemy nim zarządzać. Jeśli nie wiemy, że nasi pracownicy z niego korzystają, to nie możemy wziąć go pod uwagę w kontekście ryzyk, z jakimi się spotykamy. I to jest jakby to pierwsze ryzyko, no nie? Czyli fakt, że nie mamy zupełnie kontroli nad tymi, tym, co się dzieje z naszymi danymi, z naszymi informacjami. Nie jesteśmy w stanie w żaden sposób go monitorować. I tutaj pojawiają się dwie kwestie. Pierwsza to jest właśnie monitorowanie bezpieczeństwa, czyli to, że skoro nie wiemy, że dany soft wykorzystujemy, to nie możemy zweryfikować, jak zabezpieczane są w ramach tego softu dane, ale jednocześnie nie możemy zweryfikować, czy to oprogramowanie jest aktualne. No bo może być tak, że jest to jednak dobrze i fajnie zarządzane oprogramowanie, no ale jest niezaktualizowane, bo jakby w ramach naszych planów aktualizacji nie braliśmy go w ogóle pod uwagę. Więc nawet ten dobry jakościowo produkt, który jest wykorzystywany, może być po prostu jakimś tam, jakąś tam dziurą w tym naszym środowisku I T, jeśli po prostu o nim nie wiemy.
No tak. Dobra, ponarzekaliśmy sobie. <laughs> Ja myślę, że czas na konkrety. Co zrobić, żeby nie udawać, że nie ma problemu, ale też nie zabić innowacyjności ludzi? Może zróbmy sobie taką listę, nie wiem, pięciu y, rzeczy, które trzeba w organizacji jakby wdrożyć, y, zawiązać jakieś inicjatywy, żeby to Shadow I T zmniejszyć albo całkowicie wyeliminować. Pierwsze to już powiedzieliśmy sobie na początku naszego podcastu. Mówiłeś o zgłaszaniu pomysłów, tak? Czyli stworzeniu kanału do zgłaszania pomysłów. No coś takiego mówiłeś, nie kiwaj głową tutaj. <laughs> Nie, może ja, może ja się przesłyszałem, okej. Ale ja ogólnie mam taki pomysł, żeby stworzyć kanał do zgłaszania pomysłów, który umożliwi ludziom zgłaszanie swoich potrzeb. Czyli, nie wiem, właśnie jak ta pani Kasia z marketingu zna lepsze narzędzie, to powinna o tym głośno powiedzieć właśnie na takim, na takim kanale. I może to być jakiś formularz, skrzynka mailowa, cokolwiek, kanał na Teamsie, no nie? Gdzie ludzie będą wrzucać, że wiecie co, super narzędzie do, nie wiem, wysyłania maili jakichś tam spersonalizowanych do klientów to jest, nie wiem, Snovio, no nie? Albo coś, coś tam, coś tam innego, no nie? To po pierwsze. Po drugie, właśnie dobierać te narzędzia na podstawie tych pomysłów, no nie? Że nie, że my sobie postanowiliśmy, że nie wiem, Stać nas na Jirę, to sobie kupimy Jirę, no nie? A ludzie nie będą używać tej Jiry, bo dla nich jest ona, nie wiem, zbyt skomplikowana, czy w ogóle przerost formy nad treścią i oni by woleli, nie wiem, Remedy, tak? Czy coś innego. E, dlatego zanim I T kupi kolejne oprogramowanie, warto zapytać, czego ludzie naprawdę potrzebują, bo i, inaczej wrócą do tych swoich prywatnych rozwiązań. Po prostu. Tak samo jak już wdrażamy, nie wiem, na przykład jakieś A I w organizacji, to najpierw lepiej zapytać ludzi, czego oni aktualnie używają w tym swoim życiu prywatnym, jakich, y, jakich modeli, bo potem nam wyjdzie, jak, jakie, jakiego modelu, czy większość używa Gemini, czy Claude'a, czy yy, w sensie Claude'a chyba bardziej się czyta, <laughs> niż yy, nie wiem, yy, czy czata G P T, tak, cokolwiek jeszcze innego. No i dzięki temu będziemy, będziemy wiedzieć, w którą stronę powinniśmy iść, nie wiem, wykupując yy, jakąś wersję enterprise'ową. Potem yy, jasne zasady yy, tego, jak ludzie mogą korzystać w naszej firmie ze swoich prywatnych urządzeń. Tak? Czyli jeżeli oni przynoszą prywatne urządzenie, to ono musi być zabezpieczone, I T musi, nie wiem, zainstalować tam naszego organizacyjnego antywirusa. Jak chcesz z telefonu prywatnego korzystać, no to też musi być w jakiś sposób chroniony, nie możesz jakichś tam konkretnych aplikacji wgrywać i tak dalej, i tak dalej, no nie? Więc tutaj też w pewien sposób jakaś checklista, nie wiem, dopuszczalnych aplikacji, jakie zabezpieczenia muszą być włączone, powinna, powinna być. Przedostatnia rzecz to cykliczny przegląd narzędzi, czyli raz na jakiś czas I T powinno przeglądać, co ludzie mają zainstalowane na komputerach i z czego korzystają, bo dzięki temu, bo jakby technologia zmienia się błyskawicznie, no nie? I jeżeli dzisiaj używamy, nie wiem, tego Trello, za chwilę możemy używać czegoś innego, więc tutaj te narzędzia, one same w sobie ewoluują, czasem w pewnym momencie one będą ode-, odepchną użytkowników, inne zrobi się przejrzyst-, przejrzystsze, łatwiejsze do, do zarządzania i będzie, będzie topowe na da-, w dany chwie-, dany dzień. I y, ostatnie to takie trochę y, podejście, y, zróbmy dzień narzędzi, no nie? <laughs> Może to brzmi trochę śmiesznie, ale na przykład raz na jakiś czas, że czy to na intranecie, czy to właśnie na tej grupie pomysłów, chwalmy się tym, co używamy, że nie wiem, moja, e, moje ulubione narzędzie do, e, nie wiem, robienia raportów, no nie? Bo w domu na przykład robię sobie taki raport e, z na temat finansów, no nie? I on fajnie robi, super wykresiki, podsumowuje i, i, i jest, i jest to super. I ewentualnie jeżeli ktoś da na to zielone światło, to może kupimy licencję w firmie, no nie? Dzięki temu ten, powiedzmy, nazwijmy to tak, dzień narzędzi, chwalenia się to, co używamy prywatnie, czasem może wejść na ten, na tą sferę organizacyjną, że będzie nam z czymś łatwiej, a nie tak jak powiedziałeś, że co innego używamy w firmie, a czego innego czasem nawet pod kątem poczty używamy prywatnie, no nie?
No to wszystko, co powiedziałeś, to trochę sprowadza się do tego, że yy, organizacje powinny decydować się na dobór odpowiednich narzędzi nie przez pryzmat tego, co myśli zarząd i co myśli dział I T, tylko przez pryzmat tego, co pokazują nam praktycy z konkretnych zespołów, nie? Czyli te osoby, które na co dzień pracują, one najlepiej będą wiedziały, jakie narzędzie się dla nich sprawdzi. Te narzędzia być może nie będą najlepsze, być może nie będą jakby topowe na rynku, ale z pewnych albo najtańsze, ale z pewnych względów będą to narzędzia, które najbardziej odpowiadają, dlatego powinniśmy słuchać naszych pracowników.
Albo najtańsze.
Wspomniałeś o tym, że warto dać możliwość zgłoszenia takiego zapotrzebowania na na przykład oprogramowanie konkretne. To się świetnie sprawdzi wtedy, kiedy to Shadow I T nie jest zbudowane z chociażby darmowych narzędzi, tylko na przykład jest zbudowane, nie wiem, w ramach jakichś Exceli pokrytych makrami albo jakichś prostych softów, które sobie pracownicy czasem sami napiszą, bo są też tacy, nie? Którzy jakby nie znajdują na rynku rozwiązań, które by im odpowiadały, więc sami tworzą sobie jakieś proste rozwiązanie, prostą formę oprogramowania. I to jest bardzo ważne, tylko ważne jest, jest też to, żebyśmy zbudowali taką kulturę wymiany informacji, bo co z tego, że my damy taką możliwość, jak nagle jeden taki Przemek, który jest w firmie od niedawna, powie, że on chce mieć najnowszego czata G P T, chce mieć jeszcze siedem innych różnych softów, potrzebuje mieć Windows Media Player w jakiejś super wypasionej wersji, nie wiem, cokolwiek, ale nie będzie w stanie tego w żaden sposób uzasadnić, a z drugiej strony będzie taki pan Wiesiek, który od lat pracuje na tym samym sofcie, który mu zupełnie nie odpowiada, ale on się po prostu godzi z tym, żeby tak było. Nasi pracownicy muszą wiedzieć, że nie ma nic złego w tym, że proponują zastosowanie jakby w, w ramach całego zespołu dany soft, ale to też musi być czym, czymkolwiek poparte. Wiem, że istnieje w niektórych organizacjach takie coś jak program ambasadorów I T. To są osoby z każdego zespołu, gdzie one jakby zbierając, już wykonując trochę tą pracę wewnętrznie, czy nie? Czyli zbierając ten feedback od pracowników swojego działu, są tym głosem w rozmowach z działami I T i to z nimi podejmują działania i to jest fajne, bo wtedy trochę odsiewają się nam te takie pomysły tego przysłowiowego Przemka, nie? E, o tym warto pamiętać.
Kilka odcinków temu rozmawialiśmy na temat między innymi polityki Bring Your Own Device. To tutaj chyba też warto wziąć pod uwagę to jako rozwiązanie tego problemu, czyli tak jak mówiłeś, właściwe opisanie standardu użycia prywatnych narzędzi w firmie, w organizacji może rozwiązać częściowo ten problem, no bo jeśli pracownicy będą mieli totalnie wolną rękę, będą mogli używać tego, co chcą, ale wtedy, kiedy zgodzą się na pewną kontrolę i pewną formę zabezpieczenia tych rozwiązań, no to już super, nie? To już tak naprawdę i my jesteśmy syci i owca jest cała. No, również można zbudować coś takiego jak Bring Your Own A I, nie? Czyli tak jakby nowy standard, który się znowu zaczyna pojawiać z racji tego, że sztuczna inteligencja coraz bardziej funkcjonuje. Ja myślę, że też powinniśmy zbudować sobie taki standard, że raz na jakiś czas weryfikujemy narzędzia, które są używane i rozmawiamy z naszymi zespołami na ten temat, no bo tylko wtedy tak naprawdę mamy ten feedback, feedback na bieżąco. Unikamy tego, że jakieś rozwiązanie już stało się passé albo po prostu nikt nie chce z niego korzystać i z niego nie korzysta, a my cały czas próbujemy je aktualizować, dostarczamy i za nie niepotrzebnie tak naprawdę płacimy.
Tak, i to, co sobie też powiedzieliśmy, to yy, okej, no, ponarzekaliśmy, powiedzieliśmy, co, yy, jak sobie z tym radzić. Yy, I trzeba też pamiętać, że Shadow I T to też nie jest zło wcielone, no nie? To, to nie jest coś, z czym y, trzeba walczyć. Jakby y, ten, to jest jakby dla, dla nas sygnał, y, że y, są w firmie ludzie, którzy chcą pracować lepiej, szybciej i efektywniej, że, że, że po prostu y, to nie jest tak, że oni y, idą pod prąd i, i tylko, tylko żeby utrudniać innym życie, no nie? Ale czasem po prostu chcą, bo wiedzą, że na przykład, nie wiem, w poprzedniej firmie używali tego i to naprawdę się sprawdzało, no nie? I, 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 i tutaj powiedzmy, czasem, jak to mówią, starego psa nowych sztuczek nie nauczysz, no nie? I czasem jak kilkanaście lat pracował w poprzedniej firmie i używał tego narzędzia, to czasem trudno jest przestawić gościa tak z, z dnia na dzień na coś innego, no nie? Ale to też nie możemy dać, zrobić tak, że zostawimy coś bez kontroli, bo potem ten cień, ten <laughs> cień I T będzie nam, powiedzmy, rósł, ta szara strefa w firmie będzie rosła i w przypadku wycieku danych będą kary, będą koszty, będzie utrata reputacji i wtedy nie będziemy myśleć o właśnie tej jak pracować lepiej, szybciej, efektywniej, tylko jak przetrwać. Jak organizacja ma przetrwać.
Generalnie istnienie Shadow I T trochę jakby jest, wynika z tego, że tak jak mówisz, ktoś szuka drogi do optymalizacji, więc pomimo tego, że jest to negatywne i niebezpieczne zjawisko, że jest to negatywny skutek pewnych działań, no to ono też dobrze świadczy o naszej firmie, no nie? No bo gdybyśmy w ogóle jakby tego <laughs> Shadow I T nie mieli, to by znaczyło, że pracownicy tak naprawdę średnio się interesują tym, czy są, czy działają na optymalnych narzędziach, czy są odpowiednio skuteczni, czy działają szybko. Po prostu to, co mają, to robią i tyle, no nie?
A to, czy zrobią to w pięć godzin, czy w piętnaście, to ich to, że tak powiedziałbym brzydko, ale nie obchodzi ich to. <laughs>
Tak, dlatego, dlatego Shadow I T nie jest zjawiskiem, za które powinniśmy kogoś, kogoś kamienować, ale jest zjawiskiem, z którym mimo wszystko powinniśmy walczyć. Yy, dobrze, dobrze, że wspomniałeś o, o, o przepisach, bo to też istotne i to o tym też warto powiedzieć, że my jak już będziemy podlegać pod krajowy system cyberbezpieczeństwa, a będzie się to działo lada moment, no to będziemy musieli wykazać, że wiemy, co się dzieje z naszymi informacjami, wiemy, co się dzieje z naszymi danymi, wiemy, komu je powierzamy i wiemy, jak ktoś o nie dba, albo inaczej wiemy, że ktoś realnie dba o ich bezpieczeństwo. W przypadku Shadow I T zupełnie nie jesteśmy w stanie z tego wykazać, więc nawet dlatego warto przyjrzeć się temu, czy w naszej organizacji dzisiaj dużo jest tych obszarów, które są zagospodarowane przez narzędzia, których I T nie kontroluje. No i jeśli tak, no to koniecznie trzeba podjąć pewne środki, na przykład te, o których już wspominałeś.
Tak, ale tutaj to też, co sobie powiedzieliśmy, yy, nie walczmy z Shadow I T z samymi zakazami, no nie? Bo to jest bardzo ważne, bo im więcej będzie, to, to jest jak z małymi dziećmi, im bardziej im czegoś mówimy nie rób tego, to ono po prostu to zrobi, no nie? Więc yy, starajmy się, o, i, o ile to możliwe, włączać te aplikacje do systemu naszego obiegu firmowego, słuchajmy ludzi, dawajmy im dobre narzędzia, Ustal-, ustalajmy jasne zasady, które dla starych pracowników, którzy pracują lat kilka, kilkanaście, czy nawet kilkadziesiąt już w tej jednej firmie, są jasne i klarowne, bo jakby lepiej mieć to wszystko oświetlone niż, jak to mówią, właśnie w cieniu.
Dokładnie. I jeśli wdrażamy jakieś narzędzia, to poprzyjmy wybór tego narzędzia dobrą dyskusją z osobami, które na koniec mają z niego korzystać, a nie tylko naszymi analizami dotyczącymi tego, jak wydaje się nam, że będzie najlepiej, no bo to pozwoli nam zminimalizować tą warstwę Shadow I T.
Tak, a jeśli nas jeszcze słuchasz teraz na końcu, to Zostawiam Ci małe wyzwanie. Zapytaj swój zespół o jedno narzędzie, którego używa, a którego I T nie zna. Bo uwierzcie mi, że wyniki mogą Was zaskoczyć i to może być początek ważnej zmiany w Waszej organizacji.
Dokładnie tak. Dzięki za dzisiaj, dzięki, że mamy nadzieję, że byliście z nami do końca. Pamiętajcie o subskrypcji, o komentarzu, o reakcji i zapraszamy na kolejne odcinki.
Dzięki i do usłyszenia.